Witam wszystkich ciepło i serdecznie w sobotni wieczór. No i proszę, mamy żółte tanki. Z tym jeszcze się nie spotkałem od bardzo, bardzo dawna. Ciekawe, ciekawe. Mm. Podobno do, mocna drużyna. Podobno robię jakieś top drużyny. Home Run się nazywa. Drużyna z e, Chingis Khanu, Ching Chan Chong, portfel wsiąk. No i tutaj są dosyć mocni zawodnicy. Tu widziałem jednego koś, kolesia na sto czternastym poziomie właśnie tego. No mocne ma karty, także żółte tanki mogą im się sprawdzić, zwłaszcza że mają dwa fioletowe supporty w każdym, prawie w każdej drużynie. No i cóż, ja upatrzyłem sobie taki cel jak Lady Q, bo tu łatwiejszych celów nie będzie. No a coś, coś trzeba ubić na początek, więc może postaramy się ubić tego. Lady Q, tu Bastet z prawej, no wiadomo, że to nie jest prosta drużyna, ale też nie jest najgorsza. No kurczę, jak tu widzę <clears throat> obronne na bardzo wysokim poziomie, jak na przykład tu, proszę bardzo. Ninja fioletowa, Bobaka na Alucard, Alasi obniżająca manę. Po prostu masakra, nie? No czy jakieś Jowe, kurczę, Hel, kurwa w kiecy, Nyx, Pantery, kurczę, Bastety wszędzie. Oj, Domicie w drugim, w tym, w, w kiecach, kurde, no to jest po prostu Saigon. No ale dobra, zobaczymy, będzie co ma być. Niech wygra lepszy. Powodzenia. O, Hachiko, kurczę, na, na tanku w otoczeniu Bastet i mm, Pantery. Po prostu, no to jest, no nie jest taki hop siup. Dobra, spróbujemy sobie tego Lady Q. A co? A zagramy sobie. Dobra, tylko teraz jakim składem sobie na niego pójść? No najlepiej w żółto jakimś, no ale... Hmm. Huh. Najlepiej czymś z dispelem. Najlepiej czymś z dispelem, jakimś lekarzem porządnym. Ten akrok to jest faja. <clears throat> Dobra. Mniejsza z tym. <clears throat> Zobaczmy sobie, jakie tu mamy składy. Już nawet chyba mam pomysł, jak na niego pójdę. Mam pomysł, jak na niego pójdę. Mm. <clears throat> Zdecydowanie pójdę sobie tak, gdyż oddziały ostatniej many mam mm, żółte mam tylko na niebieskim pozi- na jedenastym poziomie. Na niebieskim poziomie, powodzenia. <clears throat> Więc tu musimy sobie dać radę. Ok, dobra, będzie jeden suporcik, będzie jeden suporcik, który nas będzie porządnie leczył. Mam w dupie bonus do ataku, bo <clears throat> nie jest to nam aż tak potrzebne jak leczonko. Jak leczonko, kurczę, nawet nie wiem, czy żółtego jakiegoś lekarza nie wziąć, ale no cóż, ja mam Vivikę C i that's it. Mm, także może być różnie, może być różnie. Zobaczymy. Lejemy. Lejemy, idziemy na żywioł. Może będzie ok. Może będzie ok. Skwarek też mówił, że będzie ok, ale jednak nie było ok. Ogólnie nas trzepią, kurczę, strasznie z początku, no ale cóż to zrobić. Takie życie. Jak to mówią, raz na wozie, raz pod wozem. Ale tu mi karty dosyć sprzyja, znaczy klocki mi dosyć sprzyjają, także... O, proszę, jajeczka. Super.
Tank wykończony. Teraz szukamy żółciutkich. Żółciutkich, ojej, jej, jak mi plansze sprzyjają ostatnimi czasy. Matko i córko. Gdybym wiedział, że tak będzie, to bym sobie wziął od razu, kurczę, tego. To znaczy wziąłbym sobie Rigarda w... W kiecy miał problem z głowy. Oczywiście żółty diamencik, proszę, pyk, ciachamy tą panią. Shut up, nic mi już nie możecie zrobić. To jest po walce, pyk, pyk. Muchas gracias, por favor. Oby tak dalej. I prawilnie podpuszczony, żeby bić Jojocha. Jojoch ma Leonidasa na tanku. On mi się... Wiadomo, że to jest mocna karta, bardzo mocna karta. Fioletowy mi tu na pewno nie będzie mi iść. Eee, mm, redukuje manę, bije dwieście czterdzieści wszystkim. To nie jest tak mocno, bardziej obawiam się redukcji many i bardziej się obawiam Sobka. Sobek to jest bestia, która jak uderzył, to jest taka Franca prawie jak Anna, kurczę, że jak on uderzy, to jest prawie po drużynie. Więc Agrafena, nie pamiętam co Agrafena robi. No właśnie, no i tu ona obniży mi defa. No i Sobek uderzy i jest tupa zbita. Freak mi może obniżyć defa. No myślę, że w ten sposób był dobierany ten skład. No ale dobra, spróbujmy, spróbujmy, zobaczmy, kurczę, jakim składem sobie na niego pójść. Jeszcze raz. E, Freak, Agrafena, Leo C C, Sobek, Alucard. Mhm. Czyli tak, nic z minionkami. Zresztą ja nie mam dużo kart z minionkami. A może bym sobie poszedł na niego swoim ukochanym składem. Na przykład. Myślę, że to jest zajebisty pomysł. Ciach, ciach. Ciach, ciach. Mamy prowokację, mamy jakieś minimalne leczenie od Wolfganga. Może będzie dobrze, może będzie źle. Czekajcie, poprawię sobie telefon, żeby na ostatnim nagrywaniu coś bardzo trzeszczało wszystko, ale teraz już mm, starałem się zredukować ten efekt. No dobra, to lećmy. Kurde, oni same one-shoty jadą. Same one-shoty, odkąd zaczęli wojnę. Skurczybyki. Ajajajajaj, to może zaboleć, może zaboleć, może być bolesna ta walka. <clears throat> Może być bolesna wojna w tym momencie. <clears throat> No dobrze, co my tu chcemy zrobić? Właśnie miałem przyciszyć trochę grę.
To przede wszystkim. Dobra, teraz zobaczmy, czy możemy tu zmontować jakiś diamencik. W ogóle co my tu możemy zmontować? Żółtych połączyć potrzebujemy trzy, tak? Niby mam te żółte trzy, ale przez mocne kombinacje. Może spróbujmy. Tylko że jak złożę te trzy żółte, może się okazać tak, że ten jegomość odbierze nam manę. No i wtedy będzie dupa zbita. Ale nie odbierze nam many, bo mamy prowokację. Akurat sobie polecą następne trzy żółte w sopka. No akurat go wykończyły. Czyli kolesia, którego najbardziej się obawiałem. No i teraz zobaczmy, szukajmy sobie tego jednego kurczę zielonego. Nawet już go wypatrzyłem. Jest zielony, dobra, jest zielony klocek. Więc strona lewa będzie ściągnięta. <clears throat> Pyk, pyk. Lubię te składy, kurczę, że na siedem klocków wszystko odpala. Zajebiście. Atak boost, ale fuck off. Teraz to możecie zboostować sobie swoje jąderka piękne. I to jest maks, co możecie sobie zboostować. Dobra, walimy w niego. On i tak odpala. A może tu coś siądzie na przykład. No nawet, że spoko to idzie. Spoko to idzie. Fajnie. To już nie były wyznaczone cele, to były cele przez nas, kurczę, jakby wybrane w ramach tego, że widzimy jakieś cele do ubicia. No ja widziałem akurat tu cel do ubicia, więc poszedłem sobie na niego. No i jak widać poszło, no ładnie, kurde no. Mnie też dwa one-shoty póki co, no ale... Hmm. Zobaczcie, jak to wygląda. My się tu tutaj trochę odbijamy, pyk, pyk, tu trzy one-shoty na początku, później odbitka, trzy one-shot, trzy odbitki, cztery odbitki, pięć odbitek. No tutaj nie do końca. Następna odbitka, a oni same one-shoty. Same, kurcze, jednostrzałowce mnie nie bili, nie bili. No dobra, ok, see you next time. No cóż, witam ponownie w niedzielę. Bijemy dalej, jest po resecie, więc stwierdziłem, że uderzę. No, przeciwnik jest dosyć trudny, nawet nie dosyć, tylko bardzo trudny. No i cóż, mają dziesięć punktów przewagi chyba. To znaczy no, dziesięć, prawie dziesięć. Mhm, osiem punktów, osiem ataków przewagi. I mają przewagę, no kurczę, chyba będzie wojna w pupę. No ale trudno. Postaramy się coś, coś tu jeszcze ugrać. Zobaczmy, te dziady, kurczę, non stop jakieś fioletowe ten. Ja nie mam żółtych kart. Fioletowych też zresztą. Bieda z nędzą. No ale trudno, nie ma co płakać. Zobaczmy, potestujmy sobie dalej składy moje. No tutaj jest bardzo cienko. Te fiolety tutaj, o proszę. Tu, to jest cienizna. <clears throat> To jest cienizna straszna. No cóż, tutaj nam odpalą po siedmiu, a Atena po dziewięciu. No niestety tak musimy zagrać. Tak musimy zagrać, bo, bo nie ma czym grać. <clears throat> Oddziały. Aha, nie, tutaj ma być siedemnaście, tu dwadzieścia trzy, dobra. Teraz jest gitara. Bo ona uderzy mocniej. Wela to jest taki bardziej trochę support, aniżeli hmm, jakaś pomoc. Oj kurczę, no. Liczyć na farta i niebieskie klocki to też trochę do dupy. Ale spróbujmy, spróbujmy tak zagrać. Zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie się działo teraz. Hmm, okej, jest bieda z nędzą, czyli standard. Nic nowego. No cóż, szukajmy jakichś złożeń. Tutaj się zasugerowałem tym, że tank jest wolny. Obstawę też ma Hanka jedynie szybka. Hm. Straszna bieda z tymi klocuszkami, straszna. Uj. Niby coś podchodzi, ale to nie jest to. Potrzebujemy trzech niebieskich złożeń, to jest dosyć dużo. Zwłaszcza, że teraz gra się na siedem złożeń. Jest dosyć, no, dużo łatwiej jest w ten sposób zagrać, no ale trzeba mieć czym. Podejmę to ryzyko. Niestety. Musimy bić przez Hankę. Czy ona już odpala? Jeszcze nie. Jeszcze nie odpala. Może tu niebieski drugi podejdzie. Dupka. No dobra, kombinujmy. Ta Tinsel już odpala. Ona jest szybka? Szybka. Kurde blacha. Ole przywaliła z grubej rury. O ja pierdziu. Tragedia. <clears throat> O kurde, ten mi zniszczy Atenę. Jak nie ten, to pewnie ta. No jakże nie. No oczywiście. Bardzo super. Bardzo się cieszę. Czy w ogóle się nie cieszę, bo to jest tragedia, kurde, co tu się dzieje. Ta wojna ogólnie do dupy bardzo idzie, no ale nie każda będzie szła dobrze. A tak boost, ona przywali, będzie po mnie. No tak to jest, tak, wolne karty, super, no. No chociaż jakieś punkty może jeszcze zdobędziemy. No i trudno, będę musiał to dobić. No niestety. Niebieski klocuszku, pojaw się i ją rozwal chociaż. Perfekt. Kurde no.
No dobrze, jak trzeba dobić, to trzeba dobić. Czyńmy swoją powinność. Jak widzicie, żółtych kart już nie mam. Nie mam. Tak, tu mam jeszcze jeden fajny składzik. Dzisiaj go testowałem. Nawet fajnie się tym gra. Tymi czerwono-niebieskimi. Aczkolwiek chyba pójdę w ten sposób, że wezmę sobie tych dziadków tu. Tak, tak. Hm. Tak, tak i tak. No dobra, lecimy. No niestety, za długo nam dobrze szło, żeby szło dobrze na każdej jednej wojnie. Zajebiście. Po prostu super. Mhm. Dobra, szukajmy niebieskich. Okej. Hm. Zajebiście, lubię takie plansze bardzo, no. Są super. Okej, mam tu niebieski, nie wiem, czy on był wcześniej. Ale to już mi załaduje tych tutaj jegomości. Mhm. Dobra, obniżamy atak, nakładamy staka, liczymy, że jakoś to dalej pójdzie. No, shut up, bitch. No dobra, chociaż się nie odbiłem od odbitki, no to już jest prawie sukces. No cóż, jak mamy testować składy, no potestujmy sobie tutaj. To jest przeciwnik dosyć prosty. Ciach, ciach, ciach. Tutaj cały czas będziemy potrzebowali wielu złożeń. Znaczy wielu złożeń. No trzech złożeń, czyli dosyć dużo. Dosyć dużo. O kurczę, zapomniałem, że mam jeszcze dwa ataki. Byłem pewien, że jeden. Masakra. Co jest kurwa ze mną? No masakra. Ja nie wiem, czym ja pójdę na ten ostatni kurde atak. No tak, niebieskie lecą, ale czerwonych brak.
Ani mi się waż tu uleczać. Boostować im jeszcze H P. Byłem pewien, że to jest mój ostatni atak. Ja nie wiem, jak ja to policzyłem. Po prostu dramat. <laughs> Dobra. Spróbujmy. Spróbujmy załadować jego trzeci charge. Bo jest zajebisty. Ładuj w tą panią. Ona i tak odpali, i tak odpali. No prawie. Skurczybyk pieroński, no. No i co, szukać czerwonego? Poszukamy jeszcze czerwonego jednego. Dobra, trudno. Jest? Jest. Okej, fajnie. Mówię, jak siadają klocki, kurde. Ten Thanatos gejek tak zwany, jak mówi Mati, jest całkiem zajebisty, no tylko że... Tylko że co? Tylko że... No trzeba dosyć dużo klocków, żeby go złożyć. Żeby go złożyć porządnie. Dobra, kto ma mniej defa? tysiąc czterdzieści siedem. Dobra, ta ma kapkę mniej. Walniemy w zielonego. Teraz wszystko jedno, w kogo walniemy. Tu zające powinny paść. Cool, fantastycznie. No i super, jak on odpali na trzecim ładunku, to jest po prostu petarda. Przez cztery tury czterdzieści procent do generacji many i jeszcze daje dwadzieścia procent many i leczy o pięćdziesiąt procent. No ale niestety trzeba załadować. W każdym razie po pięciu klockach on się ładuje w pierwszym charge'u. No i też robi całkiem dobrą robotę, bo już go testowałem. Także super karta, jak macie, róbcie, polecam. No dobrze, tak myślę, myślę kogo uderzyć. Zrypałem strasznie, że dobitkę, na dobitkę wziąłem ten zielony skład. No kurde, to był straszny błąd, straszny mega błąd. No bo niestety, no co już my w tym momencie możemy zrobić? Wziąć, kurde, takich dziadów. To jest śmieszne aż. No, Achotepa na czwartym tym. Ale on mocny bije, jest przebity, kurde, więc nie jest, nie jest, nie jest taki najsłabszy, kurde. Siłę to on ma chyba większą niż Domicja, także. Ale potrzebuję Dispela, więc może tak zrobię. I tego dziada jako support. Straszne rzeczy się tu dzieją, straszne.
Straszne rzeczy, ale no cóż, no cóż. Może tak damy. Ten bije trzysta czterdzieści, ale poboczne też czterysta czterdzieści, albo nie, damy tak. Jak ono walnie, to niech zabije. Dobra, jakieś słabe supporty. No i tu by się przydała właśnie niebieska drużyna. Właśnie ze Skillem, ze Skadi. No, może by to jakoś poszło. No, będzie ciężko, zajebiście. Nie wiem, czy błędu dużego nie popełnią tutaj. Zobaczmy, mógłbym sobie tak wziąć jeszcze Jeziorankę, Cristobala i mm, Kameleona. No a wtedy muszę liczyć na zielone klocki, żeby wszystko załadować. Reszta to samo dziadostwo. Albo wolne karty. Vivikę też mógłbym wziąć. Ale z kim by mogła zagrać Vivika? Z nikim. Z Hanitrą. No to bez sensu będzie, kompletnie. Już będzie zbyt pasywnie, totalnie. No nic, muszę spróbować w ten sposób. No kurczę, zajebiście. sześćset punktów różnicy w sile. No jedyne na co mogę liczyć, to na siłę klocka. W sensie, że klocki dopiszą. Jop, twoja rasa. No, klocki dopisały tak jak zawsze. A, przepraszam bardzo. Ile to było? pięć plus trzy. Może być kurde mało. Nic. No jednak starczyło. Okej. Dobra, nie ładuj mi tego. Weź, proszę cię. No cóż ty robisz, Boże święty. No i kogo teraz rozwalać? Freję? <sighs> Ten bije zajebiście mocno. Ta daje minionki, ale daje też refleks, kurczę. W sensie, że mm, odbija karty. Odbija ataki. God damn it. Czy ona mi tu zdejmie to? Zdjęła. Dobra, musimy lecieć tak. Kurde, mało brakło. Dobra, ale mamy leczenie. Z tym, że Nadacha robi syf straszny tutaj nam. Mhm. Hmm. <laughs> Ojej, jej. Stop, uspokójcie się, głupie karty. No właśnie, chciałem ją naładować w tym momencie. Shit. Ale szajs. Okej. Freya będzie już odpalać? Może nie. Fuck, będą obie. Shit, niech je szlak trafi jasny. <clears throat> Ale żyją wszyscy. Chociaż tyle dobrego. <clears throat> To już nie wiem jak długo, pewnie nie za długo. Jak długo te uniki? O kurwa mać. Dobra, sorry, ale no. Mam to gdzieś, trzeba lecieć na żywioł. Liczyć na mannę z nieba. No teraz kombosy fioletowe, zajebiście, no. Szkoda, że trochę nie w porę. Hmm. Jest. Największa, największa cholera z tej całej ekipy padła. No dobra, bo już myślałem, kurde, no skład, no ja wiem, że cienki jak nie powiem co, ale... No dobra, pięć na sześć, nie jest źle, ale dobrze wcale. Dobra, trzymajcie się na następnej wojnie, miłej niedzieli, smacznego rosołku i kotlecików schabowych. Zapraszam do lajkowania i subskrypcji. Dzięki w ogóle za wszystkie subskrypcje, już mam prawie pięćset, brakuje mi tam chyba dwudziestu subskrypcji do pięciuset subskrybentów, także zapraszam serdecznie, jak wam się podobają filmy. Jak nie, to nie, ale zapraszam, zdecydowanie. Lajkujcie, subskrybujcie i miłej niedzieli. Pa!